Pelagia Kwapulińska urodziła się 24 grudnia 1943 roku w Kochłowicach. W 1961 roku ukończyła trzecie liceum ogólnokształcące i zdecydowała się kontynuować naukę na Akademii Sztuk Pięknych w Katowicach. Los jednak chciał inaczej. Nie została przyjęta na uczelnię. Kolejne lata spędziła we Wrocławiu na Wydziale Filozoficzno-Historycznym. W 1966 roku ukończyła studia i skierowała swe kroki w stronę rodzinnego domu. Podjęła pracę w swym kochłowickim ogólniaku. Pracowała jako nauczycielka historii.
Panią doktor Pelagię Kwapulińską poznałam, kiedy zostałam uczennicą liceum. Przyszłam tutaj jako młody człowiek, który miał sprecyzowane plany na swoje życie. Przyszłam do klasy o profilu biologiczno-chemicznym i wydawało mi się, że nie będę miała nic wspólnego z historią. I szybko życie szkolne tutaj zweryfikowało to, bo poznałam naszą Pelę, bo tak mówiliśmy o pani profesor. Nie wybitny historyk, pedagog, muzealnik, tylko nasza Pela. To był nauczyciel historii, który sprawiał, że każda lekcja była wyjątkową, magiczną przygodą i wyprawą w przeszłość. Pani profesor mówiła: przynieście do naszego szkolnego muzeum jakieś pamiątki z domu. My biegliśmy do swoich dziadków, pradziadków, wchodziliśmy na strychy i przeszukiwaliśmy te domowe skarby. Przynosiliśmy zdjęcia, dyplomy, legitymacje. Pani profesor zawsze zapalały się oczy, jak widziała, co zdołaliśmy przynieść i to było dla nas takie wyjątkowe, bo my czuliśmy, że tworzymy historię.
Mając doświadczenie w pracy muzealnej, została zatrudniona w 1976 roku przez Towarzystwo Przyjaciół Rudy Śląskiej na stanowisko kustosza w Miejskiej Izbie Regionalnej. Po powstaniu Muzeum Społecznego w Rudzie Śląskiej została mianowana głównym konserwatorem. Równolegle z pracą zawodową zajmowała się badaniami naukowymi. 16 grudnia 1998 roku obroniła tytuł doktora nauk humanistycznych.
Dziełem pani profesor Pelagii Kwapulińskiej jest Muzeum Szkolne, które założyła właściwie od podstaw. Ja mam to szczęście, że przejęłam opiekę nad tym wyjątkowym miejscem razem z moimi koleżankami, historyczkami i uczniami. I razem tworzymy na nowo to miejsce. Ta historia ma swoje dalsze losy, bo dzisiaj ja pracuję jako nauczyciel historii. Właściwie mogłabym powiedzieć, że jestem następcą pani Pelagii. Dla mnie ona będzie zawsze niedoścignionym wzorem, to znaczy chciałabym być taka jak nasza Pela. Czy mi się to udaje? Tego nie wiem. Trzeba byłoby zapytać uczniów, moich uczniów.
Kiedy wiele lat temu zaczynałam pracę w tej szkole jako młody nauczyciel, dostałam od pani profesor wyjątkowy prezent. Dziś dla mnie to jak relikwia. Tym prezentem były osobiste notatki, z których korzystała pani profesor na każdej lekcji.
Tak jedna z absolwentek, Katarzyna Filipiak, wspomina Pelagię Kwapulińską.
W roku 1981, gdy byliśmy pierwszoklasistami, uczniowie rok starsi postanowili subtelnie pokazać nam nasze miejsce w szkolnej hierarchii, wrzucając do sali historycznej kota. Pani profesor uśmiechnęła się lekko i kontynuowała wykład. Kot obszedł całą salę, wspiął się na każdy stolik i na koniec usiadł na podłodze. Wykonywał doskonałą kocią parodię pilnego ucznia. Peli brew nie drgnęła. Trzeba mieć silną osobowość i belferski talent, by okiełznać takiego ucznia. Z nami poszło jej dużo łatwiej. Od tamtej kociej lekcji darzę panią profesor sympatią i szacunkiem.
Pelagia Kwapulińska była wspaniałym gawędziarzem. Słuchało się jej opowieści z zapartym tchem. W swym czasie wolnym zajmowała się robótkami ręcznymi. Jej wielką pasją były hafty krzyżykowe. Malowała igłą kolorowe obrazy. Zajmowała się ogrodem, piekła wyborne ciasta. W lutym 1999 roku zaczęła mieć poważne kłopoty ze zdrowiem. Po długiej walce z chorobą zmarła 29 lutego 2000 roku. W ostatniej drodze towarzyszyły jej tłumy absolwentów, wychowanków, znajomych, przyjaciół i sąsiadów.